Witam Państwa serdecznie. Zanim przejdziemy do części praktycznej dotyczącej bólu głowy, potrzebne będzie drobne przypomnienie anatomii okolicy czaszki. Zacznijmy sobie od podstawowych grup mięśniowych. Przejdziemy także przez podstawowe nerwy, które mogą być uciśnięte na swoim przebiegu, zarówno przez mięsień, jak i przez powięź, którą muszą przebić po to, aby dotrzeć do skóry, którą unerwiają. Pierwsze dwa mięśnie to będzie mięsień czołowy, który znajduje się w okolicy czołowej. On będzie nam napinał czepiec ścięgnisty, który będzie nam dochodził mniej więcej do dwóch trzecich głowy i następnie będzie przechodził w mięsień potyliczny, który będzie znajdował się tutaj. Te dwa mięśnie, jeżeli nie będą pracowały tak jak należy, jeżeli będzie nadmierna mimika, stres, który powoduje nadmierną pracę mięśni mimicznych, ewentualnie urazy w przeszłości, które spowodowały powstanie blizny czy sklejenia się układu powięziowego, będą nieprawidłowo napinały nam czepiec, który jest formą powięzi okolicy czaszki. Wiemy, że powięź okolicy czaszki jest mocno unerwiona czuciowo, ale wiemy również, że przebija ją wiele wolnych zakończeń nerwowych. Dlatego nadmierne napięcie tej okolicy, powodowane zarówno przez nieprawidłowe napięcie mięśnia czołowego czy mięśnia potylicznego, może powodować bóle tej okolicy głowy. Kolejnymi mięśniami, które będą nam napinały czepiec ścięgnisty, to będą mięśnie uszne, szczególnie mięsień uszny górny, który znajduje się tutaj. Przez swoje nadmierne napięcie będzie on powodował razem z mięśniem skroniowym, który przyczepia się do kresy skroniowej dolnej i następnie idzie do wyrostka dziobiastego żuchwy, czyli do tego miejsca tutaj. Napięcie tych dwóch mięśni będzie powodowało ból okolicy skroniowej czaszki. Kolejny mięsień to mięsień żwacz, który będzie się nam przyczepiał do łuku jarzmowego. Jest to kość, którą wyczuwacie mniej więcej na tej wysokości, czyli jak połączycie sobie małżowinę uszną z dolnym brzegiem oczodołu, to wyczujecie tutaj taką kość. Rozpoczyna się on tutaj i biegnie nam do kąta żuchwy, czyli do tego miejsca. Jest to mięsień, który odpowiada za żucie, zaciskanie zębów. Jest także mięśniem, który będzie dość mocno reagował razem z mięśniem skroniowym, o którym wspominałem, podczas nadmiernego stresu, ponieważ wiąże się on często z zaciskaniem zębów. W związku z tym te dwa mięśnie będą ze sobą działały w pewnej synchronii. I aby pozbyć się bólu tej okolicy, często trzeba będzie pracować zarówno na jednym, jak i na drugim z tych mięśni. Kolejna grupa mięśni to mięśnie skrzydłowate, które przyczepiają się tutaj, a następnie idą w głąb, w to miejsce tutaj. Kolejna grupa to mięśnie skrzydłowe, które będą przyczepiały się nam tutaj do brzegu żuchwy, a następnie będą szły w głąb. Będą one odpowiadały za bóle czy klikanie stawu skroniowo-żuchwowego. Teraz przejdziemy sobie do nerwów. W okolicy nadoczodołowej znajdziemy dwa nerwy, jeden będzie nadbloczkowy, drugi będzie nadoczodołowy, które będą unerwiały nam jedną trzecią górną czaszki, czyli prawie całą okolicę czołową. Ponieważ miejsce ich wyjścia znajduje się na krawędzi górnej oczodołu, czy w okolicy krawędzi górnej oczodołu, rozmasowywanie tej okolicy powinno przynieść troszeczkę ulgi. Kolejne dwa nerwy będą wychodziły nam z tego otworu tutaj, który znajduje się mniej więcej za uchem.
i troszeczkę poniżej, czyli tak jakbyśmy byli za uchem, wyczuwamy sobie krawędź żuchwy, tam znajduje się wyjście tych dwóch nerwów. Będzie to nerw twarzowy, który będzie unerwiał mięśnie twarzy i nerw trójdzielny, który będzie również zawiadywał unerwieniem okolicy twarzy. Jeżeli chodzi o tą okolicę, wszelki masaż, jeżeli będzie wykonywany, powinien być wykonywany bardzo delikatnie, ponieważ istnieje ryzyko podrażnienia tych nerwów, co oczywiście będzie się wiązało z dość niekorzystnymi reakcjami, których bardzo chcielibyśmy uniknąć. Więc jeżeli ktoś z Was chciałby pracować w tej okolicy, to musi być pewny, że nie ma poważnej patologii, że nie ma podrażnienia nerwu twarzowego czy nerwu trójdzielnego. Wtedy delikatnym masażem tej okolicy można spowodować rozluźnienie tego, co się dzieje w okolicy twarzoczaszki. Ostatnia grupa nerwów to nerwy potyliczne. I tutaj będziemy mieli trzy nerwy. Nerw potyliczny trzeci, nerw potyliczny większy i nerw potyliczny mniejszy. Nerwy te będą nam wychodziły z okolicy podpotylicznej, mniej więcej między pierwszym a drugim kręgiem szyjnym i następnie będą przebijać czy to jeden z mięśni, tak zwany mięsień półkolcowy, czy powięź i unerwiać praktycznie cały tył głowy aż do okolicy ucha. Pierwszy z tych nerwów będzie wychodził tuż przy guzowatości potylicznej zewnętrznej. Jest to ta wyniosłość, którą tutaj widzicie. Jesteście ją w stanie wyczuć sami na czaszce. Znajduje się ona gdzieś na wysokości uszu, tylko w tylnej części czaszki. Drugi nerw będzie znajdował się mniej więcej dwa do dwa i pół centymetra w dół i do boku od tego miejsca i kolejny o kolejne dwa i pół centymetra w dół i do boku od wcześniej wspomnianego miejsca. Są to takie klasyczne miejsca, kiedy dokonuje się oszczyknięcia. Aby zlokalizować te miejsca bardziej precyzyjnie, możemy sobie <clears throat> zaznaczyć guzowatość potyliczną zewnętrzną oraz wyrostek sutkowaty. Jest to wyniosłość kostna znajdująca się tuż za uchem, którą łatwo wyczujecie, skierowana ku dołowi. Następnie zaznaczamy przestrzeń mniej więcej dwa centymetry w dół tej linii i kolejne dwa centymetry w dół tej linii. Tutaj będą znajdować się przebiegi wyżej wspomnianych nerwów, czyli potylicznego większego i potylicznego mniejszego. Ostatnią grupą mięśni jest grupa mięśni podpotylicznych, które będą znajdowały się poniżej kości czaszki, tak zwanej kości potylicznej. Te mięśnie będą się z jednej strony przyczepiały do kręgosłupa szyjnego, z drugiej strony do kości potylicznej, stąd ich nazwa. W mięśniach tych, jak i w torebkach stawowych tej okolicy będzie zanurzona masa receptorów, które będą nam mówiły o ustawieniu głowy. W związku z tym, jeżeli w tym miejscu będzie zbyt duże napięcie, często będzie ono powodowało zawroty głowy. Dlaczego? Ponieważ wasz błędnik będzie Wam mówił, że głowa jest ustawiona w jednej pozycji, natomiast napięcie mięśni szyi, napięcie torebki stawowej, napięcie szczególnie powięzi będzie Wam mówiło, że to ustawienie jest inne. W związku z tym do Waszego mózgu będą docierały dwie informacje sprzeczne. Organizm, nie wiedząc jak je interpretować, on najczęściej będzie je interpretował jako zawroty głowy czy rzadziej nudności. To by było na tyle, jeżeli chodzi o podstawową anatomię, a teraz parę słów o mechanizmach powstawania bólu. Jednym z tych mechanizmów będzie nadmierne napięcie mięśni. Jeżeli weźmiemy mięsień na przykład skroniowy czy żwacz, które mogą dawać promieniowanie do zębów, będą one związane ze zwykłym przeciążeniem tych mięśni. Jeżeli chodzi o grupę tylnią, tutaj najczęściej będziemy mieli do czynienia z uciskiem nerwu, który będzie przebiegał nam przez struktury czy to mięśniowe, czy powięziowe.
W jednej i drugiej sytuacji będziecie mogli wykonać masaż. Pokażemy Wam kilka punktów, na których możecie pracować, które uważamy za bezpieczne. To, co jest ważne, to to, abyście, jeżeli poczujecie jakiekolwiek drętwienie czy promieniowanie podczas wykonywania masażu, czy dość mocny ból, dobrze by było, abyście tego masażu zaprzestali, ponieważ zawsze istnieje ryzyko, że możecie uciskać jakąś strukturę nerwową, czego oczywiście nie chcielibyśmy zrobić. To wszystko, jeżeli chodzi o podstawy teoretyczne. Przejdziemy teraz do części praktycznej. Teraz chciałbym przekazać kilka informacji dotyczących automasażu, który możecie wykonać sami. Dla tych wszystkich z Was, którzy odczuwają bóle głowy zlokalizowane z boku, w tak zwanej okolicy skroniowej, które mogą promieniować lekko do przodu, a najczęściej będą promieniowały w dół w kierunku żuchwy, w takiej sytuacji należałoby zacząć od rozluźnienia mięśnia skroniowego i mięśnia żwacza. Mięsień skroniowy znajdował się będzie mniej więcej tutaj. Zacisnąć proszę zęby. Jeżeli zaciśniecie zęby, poczujecie, że masa mięśniowa tego mięśnia uwypukla się pod waszymi palcami i to jest miejsce, w którym należałoby zacząć. Kolejne miejsce to mięsień żwacz. On będzie znajdował się mniej więcej tutaj. Kiedy zaciskacie zęby, będziecie w stanie go wyczuć, jego krawędź przednią, jego krawędź tylnią, która będzie równoznaczna z krawędzią żuchwy, czyli taką kością, którą wyczujecie, i staracie się być w środku tej przestrzeni. Teraz jak rozmasowywać? Możecie albo wykonać taki masaż, niezbyt silny nacisk, którego używamy, to jest nacisk, który nie powoduje bólu w tkance zdrowej. Jeżeli podczas masażu odczuwacie ból, a nie naciskacie mocno, to znaczy, że prawdopodobnie występuje tam punkt spustowy albo sklejenie powięzi. Taki masaż należałoby wykonać przez około trzy minuty. Można go wydłużyć do pięciu do sześciu minut. Kiedy zaczniecie czuć, że ból się zmniejsza, należałoby jeszcze przez kilkanaście sekund, być może kilkadziesiąt sekund kontynuować masaż, aż do ustąpienia bólu minimum o pięćdziesiąt do siedemdziesiąt procent podczas masażu. Następnie przechodzicie do punktu znajdującego się poniżej, czyli tutaj. Kolejna rzecz, którą możecie wykonać, to, poproszę rękę, ściąganie tkanki w taki sposób, idąc w dół, mhm. Proszę pokazać, idąc w dół aż do dolnej granicy żuchwy. O właśnie. Kolejną rzeczą, którą możecie wykonać, to rozciąganie całej tej okolicy. Przykładacie sobie rękę na mięśniu skroniowym, a następnie zjeżdżacie w dół, próbując ciągnąć powięź aż do dolnej granicy żuchwy. Równocześnie możecie otwierać wtedy buzię. I powtarzacie to kilkanaście razy. Dla tych z Was, którzy mają ból zaczynający się z tyłu, idący do przodu w okolicy czołowej, ewentualnie w taki sposób, możecie spróbować rozpocząć pracę od tylnej części czaszki, tak zwanej okolicy potylicznej. Wyczujecie tutaj czaszkę, pod spodem znajdziecie mięśnie. Możecie spróbować rozmasować tą okolicę, zaczynając właśnie od okolicy tylniej i też poświęćcie temu kilka minut. Następnie spróbujcie przejść na stronę przednią. I tutaj możecie rozmasować całą tą okolicę mięśnia czołowego.
Jeżeli waszym bólom głowy towarzyszą jakieś objawy związane z uchem, czyli albo zawroty głowy, albo szumy, albo dziwne dźwięki pojawiające się w uszach, możecie spróbować popracować na powięzi mięśni, które kiedyś odpowiadały za ruch uszu, natomiast dzisiaj występują już w formie szczątkowej. Jednym z nich będzie mięsień uszny górny, który znajduje się tutaj, a drugi uszny tylny, który będzie znajdował się tuż za uchem. Można wtedy rozpracować tą okolicę. Jeżeli dodatkowo macie jakieś problemy ze stawem skroniowo-żuchwowym znajdującym się mniej więcej w tej okolicy, możecie spróbować rozmasować okolice wyjścia mięśni skrzydłowych, które przez powięź głęboką łączą się nam z mięśniem żwaczem, tworząc tak naprawdę mięsień dwubrzuścowy. Jak rozmasować mięśnie skrzydłowate? Ważne jest, aby ustawić się na krawędzi żuchwy, która będzie znajdowała się tutaj. Wyczujecie tutaj kość i pracujecie podłużnie na kości, ewentualnie poprzecznie. Można ten masaż połączyć z ruchem do boku żuchwy, czyli przesuwacie żuchwę raz w jedną stronę, raz w drugą podczas masażu. Jeżeli macie w domu piłeczki, możecie włożyć także piłeczki w okolicę podpotyliczną, ponieważ tutaj ze względu na wychodzące nerwy, a także na krótkie mięśnie podpotyliczne, które mają dość duże znaczenie w napinaniu struktur głowy, szczególnie czepca, aby je rozluźnić, możecie wykonać drobny masaż. Odnajdujecie potylicę, czyli tylnią część czaszki, kość, którą będziecie czuli, że kończy się, a następnie znajdziecie grupę dość miękkich mięśni. Możecie przyłożyć tutaj dwie ręce i... Dobra, jeszcze raz powtarzamy, bo musi Pani łokieć niżej dać.
Mhm.
Więc kolejna grupa to grupa mięśni podpotylicznych, bardzo ważna w wielu bólach głowy, szczególnie osób, które długo siedzą przed komputerem. Aby je rozluźnić, najpierw odnajdujecie kość potyliczną, czyli tą tylnią część czaszki, i następnie zjeżdżacie w dół. Tak poczujecie, że wasze palce jakby się zapadają i następnie, poproszę o przyłożenie rąk, i następnie wykonujecie masaż. Około trzech, czterech, pięciu minut, właśnie w tej okolicy. Każdą minutą starajcie się wejść głębiej w kierunku szyi. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że pomoże Wam to pozbyć się kilku uciążliwych bólów, a przynajmniej zmniejszyć ich intensywność. Serdecznie pozdrawiam.